A, ja też oglądam.
Czyli Blueq uważa, że Janowski jest kurwą. Okej, zapamiętane.
No nie, jeszcze Ola powtórzyła, no.
Co?
Policzymy się, kurde.
Ola, no.
Cześć, to jest strony Janowski, to jest kolejny odcinek z mapek w GTA 5 wraz z ekipą. Jeżeli Ci się spodoba, nie zapomnij o lajku i subiku. Miłego oglądania. Dobra.
Znaczy zależy,
Go.
Zielony parkour.
czy Mazu uczył się w Anglii, czy w Polsce, to więc no.
No.
I tu, i tu. I powiem szczerze, tu miałem luzy, nie było ani prac
A.
No właśnie.
domowych, ani nic.
A jeszcze...
Dobra, uwaga, podaję ciekawostkę.
Chodziłem.
Mów, mów, mów.
Ola poszła do szkoły. Ciekawostka się skończyła, nara. Do za 5 minut.
O, bo... Mazowski.
Papierowe słomki z McDonalda nie nadają się do recyklingu w przeciwieństwie do plastikowych.
Okej.
O.
Fajnie.
No zjebali, no zjebali, no.
<laughs> Powiedz mi coś nowego.
Tyle można powiedzieć. O kurde.
Przecież to wiadomo, że te słomki są ciulowe.
Wow! O, zaparkowałam.
Jest błąd.
Nie lubię papierowych słomek, bo one się roztapiają.
+1. Nie! Nie!
Brawo!
Ciu, kręgiel! Znaczy, przepraszam, kula do
Ola!
Fula.
kręgli.
Fula daj fula.
Kula daje kula.
Sylokula?
Krynica, moja ulica!
A może jednak sylokula?
Albo w dół. <laughs>
Tyle kula.
To też.
A co, coś się w nogę stało? <laughs>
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 Teraz odleciałem.
O fuck!
Oj.
Kula.
Kurde.
Kuleje.
Fula.
Kuleje, tak, kuleje. Ola mu przewaliła.
Kevlar.
<laughs> Tak zwane.
Kuleje chłop.
O, czyjś hajs jest tu. To chyba mój.
Tak no.
Ej.
Oddawaj hajs YouTube'ów.
Ej, mi coś się wydaje, że ja chyba grałam tą mapkę.
A, jest taka duża szansa.
O.
Nie pamiętam kiedy, ale jest taka szansa.
O!
Jezus.
To jest mega popularny twórca, więc.
Wąsko.
Wąskie to jest najgorsze, co istnieje.
Janek gada, że to za pierwszym razem przyjechałam tu.
No wiem.
Ciup.
Ale ja nie mogę.
Bo Ola tryharduje w końcu, no.
Ojoj. Ej, nie tryharduję coś.
A zrobiłem.
Abym się prawie przejęzyczyła.
<laughs> No coś, ty nie tryharduje, no. Dobra, na quick.
A dobra, bo myślałam, że tu wyskocznia jest jakaś albo coś.
O, ale mam farta, że złapałem to.
O, i znowu wąsko, dobra.
O kurde.
Tara, tara, ta, ta.
Lubię tego twórcy.
Ej, bo nie mam pomysłu, co sobie później zrobić do jedzenia.
Ja mam krewetki.
O.
O, krewetki
Łe, nie lubię.
Dzisiaj miałem rybkę.
są zajebiste.
No. A mam dzisiaj...
Jak jeszcze je zajebiście zrobisz, to są zajebiste.
Ze szczypiorkiem.
Nie, mam chyba z tikką masala, czy...
A, okej.
Wow! Ale driftem zajebałam.
O.
Sideways.
Tell me why
Tylko bokiem.
Tej side.
it nothing but it do.
Tak. Gus jest.
Gdzie jest moje radio?
Zaglądam czasami.
To jest też... A, to jest jakiś O kurwa.
Janowski?
<laughs> Nie, Janek to nie
Co?
Co mówiłeś?
jest.
Zaglądam czasami.
A, ja też oglądam.
Czyli Blueq uważa, że Janowski jest kurwą. Okej,
No nie, czy Ola
A.
zapamiętane.
powtórzyła, no.
Co?
Policzymy się, kurde.
Ola, no. Ja pierdzielę, no.
Co?
Ola, no.
Chyba kiedy?
Ola, no.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Przepraszam, musiałam.
Fajnie, fajnie. Fajnie.
No nie.
Smutno mi teraz w ogóle.
Nie tylko mi.
Tobie smutno, co ja mam powiedzieć?
Nie, mi jest smutno właśnie, mi jest smutno.
Musiałam.
Jak niby ja powiedziałem takie, że nie.
No właśnie, a co Janek ma powiedzieć, jak to niego rozwali?
Jak?
<laughs>
Double kill zajebała, double killa, nie? Double killa zajebała, no.
O Boże.
Ja bym nawet powiedział, że headshot double kill.
<laughs>
O, lecimy! Jest!
O Boże, piękne.
Oj. I to na stawkę dać.
Adam.
Kurwa, nie, co tam być?
I będzie dospad
O Boże.
O, wolno.
ekipy.
<laughs> O fuck.
I się wydało, Janek.
Wow.
Tutaj wolno, Ola, jak coś.
Właśnie się pomyślam, że wolno.
No, zaraz poleciałem.
A, tam wolno, wolno. Dużo wąskich przejazdów jest.
No, poleciałem, fajnie.
No, strasznie dużo.
O Boże.
A.
To było piękne.
Biedny Janek.
A.
Od dwóch osób się dowiedział.
To kurwa! Ty Mazu też nie jesteś.
Mazu już się tam dusi.
Nie.
Ech.
Trzeba broni.
Ej, nie, stój!
To jest.
Stój!
Nie, no spadłem.
Ja nie wiem, no. Wymyślają.
To jest dla tego wąskiego, no.
Za dużo wąskiego, mój panie.
Nie lubię wąskiego.
Też nie lubię wąskich. A jeszcze bardziej o wąskiego nie lubię wallride'ów.
Wąski, wąski. Wąski, wąski do domu. Tutaj.
Nie, Wallride da się jeszcze przeżyć.
Nie, najgorsza rzecz.
Nie. Jest, jest. Ciężko też na rajdach wąskich.
O, Mazu, dogoniłam cię.
No.
Siup.
O fuck.
Tutaj można skrócić, ale nie, nie będę skracał. Normalnie pojadę.
Ola w prawo jakby co?
Wiem, że w prawo.
I tu cyk.
Ja nie leci.
Sultan Classic.
No fajny jest tam Classic, co jak co.
No, fajnie, fajnie.
Oj tak.
Ja się zastanawiam, gdzie można kupić Sentinela Klasika, to więc no.
U Benego? Nie.
Nie wiem, szukałam wszędzie, nigdzie nie ma.
Sentinel Classic, no jest, normalnie na Soundernie powinien być.
Szukałam i nie mogłam znaleźć. Chyba że jestem ślepa.
Może tak być.
No nie! Ogólnie jestem tak, ślepa, głucha i mam krótką pamięć.
Kuźwa! A jestem głupi.
O. <laughs> Dojebał, kurwa. <laughs> Nie no, co ty?
<laughs>
Kurwa, panie.
Boże.
Kiedy już sam o sobie jedziesz, no.
Jazda, kurde! Na pewno. No i ciul.
Ci wymieniają to, a ten jestem głupi, no.
Pan.
O Boże. Nie wiem, co dzisiaj
Nie.
O.
jest nie tak. Bez kitu coś nam dzisiaj odwala.
O.
Nie, wam odwala.
Tobie też.
No.
Pizdo ogień. O, nie. Jednak nie.
Ja jeszcze nikogo nie wyzwałem dzisiaj. Nie to co Ola i...
Nie, wcale.
Ja też nie, halo.
Nie to co Ola i Blueq.
Ja też nie.
Ja też nie polosował.
Ja przecież ja nie wyzywałam nikogo, halo.
Wszyscy powiedziałem.
O.
Kogo niby wyzywałam?
Damianka.
Kiedy niby?
No przed chwilą, no powiedziałeś ci, że jest.
Jak nie? To? Nie, co? Czekaj, było coś?
No przed chwilą powiedziałeś, że...
Chyba zapomniałem, nie wiem. <laughs> Też mam krótką pamięć.
Nie no, troluję. Troluję, no. No ten już, może rzeczywiście, no.
Ej, nie mogę? Kurde, dobra, to... Czekam.
Musiałem to spróbować.
Ej.
Ale się nabrali, no. <laughs> Większość już łapała.
Tak.
Tu okej.
Patrzę na was.
Na razie tylko Janek został obrażony. Przez Olę, Damianka i przez sam siebie.
Ej, nie! Ej, w sumie? Ej, da się to oszukać.
Jak przeze mnie, kurwa?
Nie słyszałeś, Oli?
Weź się pierdol, Mazowski.
Łe!
O, chuju, o. Ty zostajesz obrażony, o, teraz.
Łeee!
Ej!
<laughs>
Z dwukropek!
Jaki agresywny toksik, no. Jaki burak.
Onka.
Jaki burak.
Cukrowy, kurwa.
Nie, bo karotka, kurwa.
Kropka.
<laughs> Od warzyw mnie wyzywa jeszcze. Jak on mógł w ogóle. <laughs>
<laughs> Od burgera.
O.
No, a kiedy ten burger? Bo ja czekam cały czas.
Ja już mówiłem, że nie będzie. Ja nie robię. No.
Jak ty robisz?
A, chciałam to oszukać, ale mi nie wyszło.
Gdzież ty robisz burgery? Sokła.
Ta, no, mawiaj sobie dalej.
No nie wmawiaj, tylko...
Aż se wjadę normalnie.
Aha, to ja czekam.
Czekaj. No.
Okej.
<laughs> No dawaj te burgery, no.
Kup, kurde. Jakiegoś jak tam chcesz.
Nie stać mnie, na komputer zbieram.
Aha. No to, wiesz co, no tak ci powiem, że jak będziesz odkładał sobie jedzenie, będziesz jadł, no to na ten komputer nie
Chociaż już mam na komputer.
No to zrobię szybciej.
odłożysz za bardzo, bo cię już nie będzie, <laughs> kurwa. Także lepiej jedz, lepiej jedz.
W ogóle, co jest zabawne, jak jutro idę na ten koncert, co nie?
No.
To otwarcie bramek jest o 16:30 chyba, a koncert się zaczyna koło 19:00, więc to będzie dobry pomysł, jak sobie zrobię w pudełkach jedzenie sobie przed...
O kurde.
Bo planuję być tam koło 14:00, żeby sobie zająć miejsce przy scenie praktycznie.
A to wiesz, że
No to lepiej sobie weź
Ja.
No
już będzie
jedzenie, weź
to lepiej weź jakieś żarcie, no.
zajęte pewnie.
jedzenie, jedz, no jedz, weź, weź.
O, to tak będzie najlepiej.
Jak głodny chodzić to...
No. I nie płacić tam później.
No to pewnie drogo będzie.
No.
O.
No jak na imprezach.
Czyli lepiej sobie w sumie jakoś za chwilę zrobić, żeby sobie to wystudzić i bym se miała. Więc, znaczy zależy, co sobie zrobię. Ale se chyba makaronik zrobię.
O.
O, Makarena!
I kanapeczki też. O. To będzie dobry pomysł.
A jest.
Kurczę, myślałem, że to ktoś leci w powietrzu, a to Ola jedzie. Tylko jest przezroczysta.
<laughs> To ja.
Tylko przezroczysta i...
Wow. Ledwo. Blueq, kogo obserwujesz?
Janka.
Janowskiego, no.
Się obserwowany.
<laughs>
<laughs>
Prawie wypadłem teraz.
Dwa. Nie stresuj się, spokojnie. Nie będziesz oceniany. <laughs>
<laughs>
Dobra.
18:02, no. Czekaj, to która jest mapa?
Czekamy na Janka.
Dziewiąta? Czy ósma?
No, coś takiego.
Chyba 9:00.
Chyba dziewiąta, no.
Cześć.
Cześć.
Dziewiąta, tak, bo przecież był wyścig na lotnisku.
Janek! Daleko jesteś?
Już.
Aaaa! Poleciał.
38.
Daleko jeszcze.
38 punkt.
To powiem ciekawostkę kolejną.
Mów.
O.
W krainie lodu, kurwa,
No.
Nie oglądałem.
Roszpunka i jej ten facet, zapomniałem, jak on się nazywa, pojawiają się podczas koronacji Elzy.
To była szpunka?
To jeszcze raz.
Co?
Możecie jechać.
Nie zrozumiałem.
W krainie lodu Roszpunka i jej ten facet pojawiają się podczas koronacji Elzy.
No. No.